Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak skasować inspekcję oleju w samochodzie Ford Kuga Mk2 2014 rok 2.0 diesel. Najpierw pokażę Wam alarm. Proszę bardzo, wchodzimy tutaj w komputer, w ustawienia, informacja, ostrzeżenie. Następnie naciskamy jednocześnie hamulec i pedał gazu i mamy taki coś, usuwa się, jest in progress, czyli trwa usuwanie inspekcji. Trzeba tak chwilę przytrzymać i za chwilę powinno być już to zrobione. Reset complete, czyli zostało skasowane. Wyłączam zapłon. Odczekam 2 sekundy. Włączam zapłon. 0 aktywnych ostrzeżeń, czyli zostało skasowane. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film się komuś przyda. Pozdrawiam, na razie.